Samorodek pochodzi z Nowej Gwinei, waży trzysta siedemdziesiąt sześć gramów, czyli około dwunastu uncji troi. Jest to wartość kolekcjonerska. Nie patrzmy na to jako na bryłę tylko i wyłącznie złota. Natomiast proszę zawsze mieć na uwadze, że z całej ilości wydobytego złota tylko dwa procent rodzi się w formie samorodków, ale nie aż takich. Samorodki dochodzą do dwóch do trzech gramów, jest ich trochę, natomiast im są cięższe, tym stopień znalezienia jest coraz trudniejszy. Istnieją samorodki, które ważą po kilka kilogramów, są fantastyczną ozdobą i upiększają niejednokrotnie kasyna, gry, upiększają piękne salony mody. A to, co mają prywatnie kolekcjonerzy w swoich zbiorach, niejednokrotnie w ogóle nikt się nie dowie. Prezentowany samorodek będzie do zobaczenia już w niedługim czasie w Muzeum Przyrodniczym, które jest tworzone przez firmę Diamond Gold w Rzeszowie. Będzie to jedyne, jak na razie, na Podkarpaciu takie muzeum, gdzie sądzimy będzie alternatywą dla hipermarketów w sobotnio-niedzielne dni, gdzie sądzę, że będzie milej nas, będzie milej nam, jeżeli będziecie Państwo nas odwiedzać, a nie tylko hipermarkety.